No wychowałem, no. Bogdan Wasi- Wasilewski, u tego co byłem, wygrał Windy City. Kożuch drugiego, trzeciego gołębia miał. No, no rewelacja.
No ale to teraz niedawno było, nie?
Siedem, tyle, no miesiąc temu.
I jak tam było pięćset? Jakie te kurde te ostatnie loty?
A to, tam loty są, wiesz jakie? Y, te końcowe ci mówię, trzysta, czterysta, pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści, tak.
No. Pod wiatr po trzydzieści pięć stopni.
<laughs> No, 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 no i jeszcze był,
No bo był wtedy u ciebie, co on dzwonił do ciebie na, na, na żywca, co, co ten. Dzień po tym locie, co tam miał drugiego czy trzeciego z tego finału, nie?
i byli po locie rozjezd u niej, Gerings, kto tam jeszcze, no całe sławy, no, no, no. Ale dobrze, że wychowałem, miał białe gołębie, siedem czy osiem lat. No to wiesz, zaczął, też mu pomogłem, bo wiesz, ale łapnął szybko, to bo wiesz, jednemu możesz konicą tłumaczyć dziesięć lat i nie załapie.
Ta.
A Kożuchowi złapnął to i tyle, no i super lotuje. Ja myślę, że to nie najlepszy, bo już za słowa, jeden z lepszych hodowców w Ameryce, no bo wiesz, jak to za język nieraz łapie, bo...
Ta. I coś tam też z twojej gołębi też fajnie leciało, nie?
No to super.